Witajcie ponownie w Warszawie na budowie Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Zauważyliśmy, że nieustanne podnoszenie sobie poprzeczki sprawiło, że coraz trudniej pobijać kolejne rekordy. Ta refleksja doprowadziła nas do wniosku, że nie możemy zapominać o małych sukcesach, a ten mały sukces, który widzicie właśnie na ekranie, waży tysiąc siedemset kilogramów.
Dzień dobry, nazywam się Natalia Rybaczewska, jestem inżynierem budowy w firmie Warbud. Przystępujemy dziś do ostatniego etapu szklenia. Będziemy montować dwa ostatnie pakiety szybowe w miejscach, gdzie wcześniej znajdowały się wysuwnice służące do transportu materiałów. Korzystając z okazji, wykonamy również wymianę serwisową wcześniej zamontowanych pakietów. Zadanie to utrudnia fakt, że wykonaliśmy już docelową nawierzchnię terenu zewnętrznego, przez co mamy mało miejsca do manewrowania szybą.
Proces szklenia na wysokości skrócimy do kilku ujęć, które właśnie widzicie. Na naszym kanale znajdziecie już materiały z tej budowy, w których zobaczycie, jak przebiegało szklenie między innymi najcięższej szyby w Polsce. Dziś skupimy się na wspomnianej wymianie serwisowej. W trakcie budowy mieliśmy do dyspozycji dwa żurawie wieżowe, które znacznie ułatwiały relokację wszystkich materiałów, w tym naszych szyb. Dziś, gdy budowa jest na ukończeniu, musimy radzić sobie sami, a niezbędny do takiej pracy okazuje się B G Lift M czterysta, przy pomocy którego zarówno szklimy, jak i transportujemy pakiety szybowe. Teraz łapcie kilka ujęć z tego procesu, a za chwilę opowiem o jego szczegółach. Nie pokazywalibyśmy tego, gdyby to była prosta wymiana. Pakiety o masie między tysiąc sto a tysiąc czterysta kilogramów wymienialiśmy w podcieniach, w których nie było zbyt dużo miejsca na manewrowanie nimi. Tu niezbędna okazała się ssawka Rigetti z elektrycznie sterowaną próżnią, obrotem oraz pochyłem. To dzięki niej możliwe było bezpieczne manewrowanie tak dużymi pakietami szybowymi. Ostatnio nie wspomnieliśmy o technologii ich montażu, a ta też nie ułatwiała nam zadania. Między pakietami widzicie wystające szpilki, do których na końcu przykręcana jest listwa dociskowa. Według projektu odległość między szpilką a szybą to cztery milimetry i sądzę, że w praktyce nie było więcej. Podsumowując całą realizację w Muzeum Sztuki Nowoczesnej, zamontowaliśmy łącznie ponad sto pakietów szybowych, a dwa najcięższe z nich to rekordowe dwa tysiące sześćset dwadzieścia kilogramów. W zależności od potrzeb używaliśmy manipulatorów, mini żurawi, dźwigów samochodowych oraz wieżowych. A wszystko po to, by jak najbezpieczniej i efektywniej osiągnąć cel – sukces. Cała ogromna realizacja wykonana została bez żadnych strat. To właśnie nazywamy siłą precyzji.